Ty, a na góra, ale masz te peki na górale, czy nie masz?
Na górale, wiesz co, muszę zobaczyć.
Może? No.
Zaraz zobaczę w depo, czy mam. Na jakie levele potrzebujesz tej itemy na maga?
sto trzynaście plus. A nie masz chyba, mówiłeś ostatnio, że nie masz. Jest fajna różdżka, ale ona lota z miłośnika magii, kurde, a gdzie ja ci miłośnika magii ubiję? Ja idę na...
No co? <clears throat>
chyba na górale, dlatego się pytam, czy masz T P na górale, bo ja muszę z to E Q wylotać, tą różdżkę muszę wylotać, bo się zesram, a nie wyekspię.
Już patrzę. Pięć ci wystarczy tych zwojów?
Da, normalnie, pyta.
To masz ten zwój na tego na bacę. A, ta zbrojka, już zapomniałem o tej, o tej <laughs> zbrojce, że mam ją dostać od ciebie.
Dziękuję, wariacie.
Zaraz pójdę do depo, jeszcze zobaczę te itemy, może akurat coś mi się tam przypałętało na maga, chociaż wątpię. W dzisiejszym odcinku herosi i to, co z nich dropnie i czy w ogóle ich znajdę, schodzą totalnie na drugi plan. Dziś jest szesnastego czerwca, szesnastego czerwca radosny Remo, który tutaj niedaleko mnie yy, ma urodziny. Ja już do niego dzwoniłem, składałem mu życzenia, yy, więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i spełnienia marzeń, czyli tak jak to mówiłem yy, przez telefon. No i teraz tak, moi drodzy, radosny Remo ma maga. Tym magiem wbija trzysetny level, albo około trzysetny level, no ale raczej tą trzysetkę, z tego względu, że ja zacząłem expić swojego łowcę w kierunku tego trzysetnego levela. Jak niektórzy z was mogą wiedzieć, jestem w posiadaniu takiego przedmiotu. Jest to przedmiot, który na świecie Stoners swoją cenę rozpoczyna od pięciu G. pięć G to jest najniższy pułap, na jakim w ogóle negocjacje a propos sprzedaży tego naszyjnika się rozpoczyna. Zastanawiałem się, co z nim zrobić. Stwierdziłem, że no jakbym go komuś sprzedał, no to bym miał pieniędzy bardzo dużo, żeby sobie nawet całe E Q zrobić na jednej z moich postaci. A tak jak wam mówiłem jakiś czas temu, dla mnie legendy w Margonem nie mają żadnego znaczenia. Nie ma dla mnie znaczenia robienie dobrego E Q i nie wiadomo jeszcze przejmowanie jakich przedziałów levelowych. Dla mnie liczy się po prostu dobra zabawa, czy to na streamach, czy robienie dobrych odcinków, samo bycie przy dropieniu legend, bo to sprawia mi największą frajdę. Dlatego postanowiłem, że jako że dziś są urodziny radosnego Rema, to ten naszyjnik mu podarujemy. Naszyjnik za minimum pięć G, więc mam nadzieję, że to go zmotywuje do ekspienia tego trzysetnego levela. Więc Remo, jeśli to oglądasz jeszcze raz, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka. W komentarzach możecie napisać także życzenia dla radosnego Rema. Wy ten odcinek oglądacie w piątek, ale ja go nagrywam w środę, więc to dzisiaj są urodziny Rema. I za chwilkę ten piękny naszyjnik wyląduje na jego poczcie. Nawet tego depo nie zobaczyłem, czy coś mam, więc zaraz zobaczę. No tej pompki na pewno nie będę miał, jak już to będę miał na jakiś wyższy level na maga coś.
Bo ja też tego.
Może gdzieś tam jak ktoś mi rzucał, ale...
Dobra, luźno, ja mam za Dariel dostałem. Za Talki i za Dariel tam parę rzeczy.
Akurat się tak złożyło, że dałem Remkowi zwoje na bacę, bo on idzie sobie tutaj trochę poekspić. No i co, no kurde, przeszedł kilka kratek i się okazało, że jest y, baca, więc sobie za chwilkę go ubijemy. To też się dobrze składa, że przed tym wszystkim jeszcze Remo <laughs> będzie na odcinku y, i, i może jeszcze legendę zdobędziemy z bacy. Bijemy baca w takim razie.
Cztery osoby w grupie. Możecie wstawić drop w tym momencie, tak jak robimy to na streamkach. Dajmy podwójny strzał. Ty, no kurna, grupa czterech, jak na Tytanie tak wolno T H P idzie. No ale mamy niskie levele, sto czternaście, sto trzynaście, sto czternaście. Ja mam tego najwyższy level. Celny strzał. Nie mam pojęcia, jak tych umyk używać, więc bardzo przepraszam. No co za kurde chichot losu, nie? Ja specjalnie schodziłem z Agara, żeby Remowi wysłać, Remowi wysłać te zwoje, a tu kurna piękny baca i, i same zwoje nam spadły. Także X D. No i moi drodzy, to będzie ten moment. To będzie ten moment, w którym przelogowujemy się na mojego wojownika i idziemy zrobić naprawdę grubą rzecz. No takiego prezentu nie dałem jeszcze nikomu. Może jeszcze kiedyś będzie jakiś droższy, no ale pięć czy tam sześć G to jest naprawdę gruba rzecz, moi drodzy. To jest naprawdę gruby odcinek, więc łapki w górę muszą być zostawiane. A jakie ty masz jako teraz na tym magu? Co ci najbardziej potrzeba?
Eee, broń w sumie i pierścień, a tak to wszystko mam.
I broń z Mika byś chciał najlepiej, czy z czego?
Umi. No, bez kitu. Znaczy, nawet na ten setny, nie?
Poczekaj, kurwa.
Te, co jest ta unika zwykła, unikatowa czy hero.
Ja mam złota buława na setny level, heroiczna od zimna. No to chyba jeszcze lepiej, kurwa.
To!
To ci wysyłam na pocztę, co?
Ja pier... Ej, ile chcesz za to? Ej, to ja idę do, do It, to ja idę do Ithan.
No pojebało za darmo ci. Dobra, to ci tego. Ja ci wysyłam na pocztę, bo ja idę na Agara jak coś.
Dobra, i wypie... I wypierdalam z tych, kurde. Dobra, ja już stoję koło ciebie. <laughs> Ej, ale koks, w końcu nie muszę z tym zwyklakiem expić.
No.
No i bez kitu.
Dobra. Wysłałem tak i, i, tak, i tak ci na pocztę. To będziesz miał.
No nie, kurwa, nie! Ni chuja, ja ci to oddam.
<laughs> Nie ma mowy.
Nie, kurwa, nie!
Nie próbuj, nawet mi nie próbuj, nawet nie próbuj mi tego oddawać.
Ja pierdolę, nie! Co ty?
Nie próbuj mi tego oddawać, Remuś. To na twoje urodzinki.
Karol, nie!
Tak, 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 tak.
Nie! Nie ma chuj. Ja pierdolę, aż mi się ciepło. <laughs> Nie, no co ty, nie, Karol.
<laughs> Jest, Remuś. Nie, słuchaj.
Nie, to jest za duże, to jest kurwa, nie, to jest, co ty, przecież wiesz ile to, ty sam wiesz ile to kosztuje, co ty?
Nie, nie ma mowy.
O kurwa, nie!
Słuchaj, ja z Korbaksem już to ustalałem. Ja i Korbax byliśmy jedynymi osobami, które o tym wiedziały. Mówię, nie no kurna, urodziny to jest idealny moment.
Ja pierdolę.
Więc Remuś, to jest prezent dla ciebie, taki mały margonemski.
Ja pierdolę. O nie, aż mi się kurwa ciepło. No nie, no weź se, nie żartuj nawet. A ja tak patrzę, co myślę, kurwa buława, mówię w końcu do expa i tak patrzę, co to?
Nie.
I mówię, nie wierzę, no nie.
Mówisz, kurde, zajebiście buława, tu jakieś gówno na poczcie.
Ja, ale człowiek, <laughs> ej, ale z tej buławy, kurwa, człowieku, ja wiesz, jaki ucieszony byłem? Mówię, Jezu, kurwa, buława będzie jak chuj, nie? Mówię, ja pierdolę, no wiesz ty co?
Także motywację będziesz miał do expa chyba.
Reakcji chyba nie nagrałeś, co?
No nagrałem właśnie.
Serio?
Bo ten odcinek, który teraz nagrywam, to jest właśnie odcinek z tego, jak daję ci prezent urodzinowy. Dlatego się wyciszyłem, bo robiłem jeszcze wstęp do tego odcinka. Teraz jeszcze pobijemy trochę herosów sobie i ten, i będę zaraz, kurde, montował ten odcinek. I wydaje mi się, że będzie git, no bo powiem, że to jest jeden z grubszych odcinków na moim kanale, nie? A właśnie, bo ty byłeś na streamie wczoraj, co ja mówiłem, że będę gruby odcinek nagrywał.
Ja pierdolę. No żebyś grub... No byłem przez chwilę i poszedłem zaraz po... Ja pierdolę.
No, także...
O, mi się... No wiesz ty co, Karol, kurwa. No nie wierzę, no. Ja wiem, że to, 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 znaczy no kurwa, prezent jest zajebisty, naprawdę, choć no w sumie wiesz, mogłeś to sprzedać i coś mieć z tego, no. Choć z drugiej strony to jest tylko no gra, ale... Ja cię pierdolę.
Jak można kogoś uszczęśliwić, to czemu tego nie zrobić, byli?
Ej, bez kitu.
Dobra, to teraz kurwa za to musisz mi z dwóch herosów znaleźć, bo jak nie, to mi to zwracasz. Dobra, ja poszukam zaraz pata, jak coś to wpadniesz na bicie, tak?
Ja pierdolę, no nie.
<laughs> To jak coś to wpadniesz, tak?
Tak.
Dobra, to idę szukać w takim razie.
Dobra, to już, a to dlatego z tym T S-em do mnie pita- pisałeś, czy gdzieś siedzę. O ty chuju.
Tak, dokładnie tak. <laughs>
O Boże.
No nie mogłem sobie darować tej reakcji. Wiedziałem, <laughs> wiedziałem, że się ucieszysz na pewno, nie wiedziałem, że aż tak.
No ja pierdolę, mi się słowa mylą, ale no, jak to zobaczyłem, mówię, no nie wierzę, mówię, no, no nie, naprawdę, ale z tej buławy, jakbyś dał buławę, to też bym się cieszył jak debil.
<laughs> To ogarnę heroiczną buławę i kręcę <laughs> drugi odcinek, dałem mu heroiczną buławę.
Kręciłem po...
Także widzowie, wiedziałem, że Remo się ucieszy, no byłem tego pewny, no bo każdy by się ucieszył z legendy, ale nie wiedziałem, że ta reakcja będzie aż tak mocna. No ale to tylko pokazuje, że, że ta reakcja była szczera i że faktycznie się, się Remek ucieszył, z czego ja się bardzo cieszę, no bo jednak okazał się ten prezent taki margonemski urodzinowy udanym prezentem, no to oznacza, że jest git. I teraz już zabieramy się za, za szukanie herosów. Ja miałem aż ciary na łapach właśnie, jak Remo tak zareagował, bo się takiej reakcji naprawdę totalnie nie spodziewałem. Mamy Mrocznego Patryka, ja wołam Remka zaraz i ten odcinek sobie pewnie nagramy z nim na heroskach, no chyba że będzie miał za niski level na któregoś herosa, no to wtedy będziemy kogoś innego ogarniali. Dobra widzowie, bijemy w takim razie Mrocznego Patryka, jest już Jack, jest już mała Yumi, czyli Korniszonek, jak dobrze pamiętam. Bijemy Mrocznego Patryka, Patryka, aczkolwiek tak jak mówię na dzisiejszym odcinku nie zależy nam na dropach, tylko po prostu no cel był inny, więc bijemy tak tych herosów na chillku, nie spuszczamy się nad dropami, ale jest runa, ale jest runa heroiczna, więc ją kurde łapiemy. No i ten odcinek się dobrze zaczyna. Pod względem herosów, cholercia jasna, powiem szczerze, że runa heroiczna to jest to, to jest to, co kurde lubimy wszyscy. Ubijamy sobie jeszcze tego szczęta, nie, nie szczęta, tylko Raska, przepraszam, jestem na Rasku swoim pala... Nie, na szczęcie, dobrze, dobrze mówię, na szczęście jestem swoim paladynem, więc ubijmy sobie jeszcze szczęta aliasa Gładkiego i zaraz moim wojownikiem szukamy reszty herosów i ze szczęta unikat. Także póki co, jeśli chodzi o dropy, a zostawmy sobie ten unikat, trzeba teraz unikaty zostawiać w tych czasach na Margonem, także zostawiamy sobie unikat, logamy na mojego Wojka i Wojkiem zaraz idziemy sobie szukać kolejnego herosa, czyli już dwóch było, kurde, Baca był, to jest w ogóle hit. Dobra widzowie, mamy kolejnego herosa, więc dzisiaj odcinek, kurde, mocno herosowy, w ogóle dwójek to nie wiem, może by z trzy razy była ubita elita dwójka, a tak to niemalże sami herosi.
A jednak będzie trochę więcej tych osób, aniżeli tylko trzy, bo widzę, że jeszcze brutalna dziewica tutaj przyszła. Dobra, bijemy przewodnika i z przewodnika ja nie mogę, ale gówno, czyli dwa zwoje. No ale dobra, trudno. Po szczęcie od razu swoim wojownikiem zapinkalam na tego zabójczego królika, czyli na Tytana. I zbieramy grupę. Grupa, z tego co wiem, to już jest chyba z sześć siedem osób, coś tego typu, które zadeklarowały, że na niego przyjdą, więc bijemy szybko szczęta, loguję się od razu na swojego wojownika i lecę na Tytana. Dobra, jesteśmy na Kicaju i jest kurde osiem osób. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam, kiedy na Tytanie mieliśmy grupę ośmioosobową. Kurde mać. Dobra, bijemy Tytana i kurde, na szybkiego sklepaliśmy z tego co widzę. Ja zauważyłem, że nie mam rozdanego nawet mistrzostwa walk na, na dwuręce, więc tego kica biłem zwykłymi ciosami, no ale udało nam się go ubić. Dwa heroiki, dwa unikaty, czyli sprawiedliwie trochę tego, trochę tego. Yy, przelogujemy się jeszcze szybko, o, dostałem nawet coś, unikatową broń na tanca. I przelogowujemy się szybko na mojego paladyna. Ubijamy sobie, w takim razie ubijamy sobie, ubijamy sobie szczęta i ja lecę szukać teraz albo złoda, nie, złoda chyba biliśmy, yy, nie, przewodnika biliśmy, to idę szukać złoda albo karmazyna. Yy, złoda już, tak, złoda, bo złoda już zacząłem szukać. Dobra widzowie, w takim razie mamy kolejnego herosa. Karmazynowy mściciel został znaleziony przeze mnie, więc dzisiaj ja normalnie szaleję z tymi herosami jak nie wiem co. Dajemy tutaj buziaka, podchodzimy yy, do karmazyna, dajemy auto i z karma oczywiście. O kurde! O kurde! O kurde! Panowie! Panowie i panie! Panowie i panie! Jak ja to dostanę, znaczy nie jest to mi do niczego potrzebne, totalnie do niczego potrzebne, ale jakbym dostał, to by było fajnie, aczkolwiek ja wiem, ja wiem, kto ma szczęście do takich rzeczy i będzie to Jack. Mogę, obstawiam pięć złotych, że będzie to Jack. Aha, mała Yumi otrzymała nie dość, że tą runę, to dostała jeszcze karmazynowe rękawice czy coś takiego tego typu. Ja pierdzielę, ty, ale to trzeba mieć farta, ty. Co? Żeby, a, żeby mnie pokusić? O, ty oddała mi! Ej, no to dajemy tu bu... A, jedenaście sekund. No dałbym ci, ale jedenaście sekund muszę. Serduszko tutaj napiszę. Logamy na mojego paladyna. E, logamy na mojego paladyna. I moi drodzy, bijemy szczęta. I potem ja szukam kolejnego herosa i teraz już doszukam e, tego złodzieja, bo finalnie zacząłem szukać karmazyn, karmazynowego mściciela, zamiast dokończyć szukać złodzieja, więc złodziej już może stać, dlatego logam na mojego wojka i lecimy go kończyć szukać. Mamy złodzieja, znowu ja znalazłem tego złodzieja, znaczy kolejnego herosa, więc bijemy sobie szybko złoda. E, troszkę tutaj naczekali się chłopaki, bo akurat do mnie mama dzwoniła. Ja teraz powiedziałem, mama poczekaj, za chwilkę oddzwonię, <laughs> ubiję tylko szybko złoda, dajemy auto, no i leci pierścień faktycznie, bo tu dwie osoby pisały, że lega spada, no lega nie spadła, no pierścień jest legendarny, z niego dropi, no nam dropnął niestety taki, no ale dobra, niech będzie. Gorsze dropy też muszą być, po to, żeby ze szczęta teraz mieć legendę, także, także na pewno, na pewno teraz tak będzie. Więc bijemy sobie także szczęta i ja jeszcze wojownikiem swoim pójdę poszukać może piekielnego kościeja. Widzowie, mamy kostka i zobaczcie, jaki tu jest tłum. osiem osób na kostku, to ja na tym serwerze nie miałem nigdy. Nie wiem w ogóle, czy na jakikolwiek innym herosie miałem osiem osób w grupie. No ale dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj jest ten dzień, moi drodzy, gdzie legenda ma szansę, żeby się nam ukazać. Naszym oczom tutaj pięknie. Także bijemy, no zobaczcie, jaka armia na tym kostku stoi. Żeby to nie były cztery unikaty, czy tam, czy tam trzy. No dobra, dwa heroiki, no ale i tak liczyliśmy na coś lepszego. No jest, no nie jest źle, co prawda dwa worki, no to taki standard, bo musiał oddać worki, żeby nie było za pięknie. No i dwa, dwa heroiki, więc bierzemy sobie tam wszystko. Nie wiem, czy tu jeszcze jakiegoś herosa będę mógł poszukać, no bo jednak, znaczy nie jednak, tylko chyba wszystkich już tutaj sobie... Poczekaj, wejście do gry nastąpi za trzynaście sekund? A czemu za trzynaście sekund, przepraszam? cztery sekund? Ty. trzynaście sekund przelogowywania? Co to się stało? Dlaczego trzynaście sekund? Możecie mi napisać w komentarzu. Zawsze jest pięć sekund, kurde, a tutaj trzynaście nagle? No dobra, zobaczymy, czy jakiś heros jeszcze może być. Jest to ostatni heros, jakiego będziemy bili w tym odcinku. Jack tu do mnie napisał na priv, że pozdrawiam YouTube i pozdrawiam Matthew, Valerisa, Jakuba Spermę i Kruszelki Marusia. Także przekazuję pozdrowienia. Bijemy opka, czekajcie, napiszę... To teraz spada lega, no bo tak po prostu będzie, więc no nie ma co się tu oszukiwać. Sześć osób, także równie potężna grupa na opku, co, co no prawie równie potężna co na piekielnym kościeju. Dajemy auto, no i z opka, no dobra, pominijmy może, pominijmy, pominijmy ten rozdział tej książki i po prostu y, otwórzmy nową książkę, y, czyli bicie Szczęta aliasa Gładkiego, jako ostatnie bicie czegokolwiek w tym odcinku. Więc jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco zarówno z odcinkami, jak i ze streamami na kanale, czy wpisami na społeczności. Wbijajcie na Instagrama Bescior, gdzieś jest tutaj u góry. No i tyle, no. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z takimi akcjami podobnymi jak dzisiaj, może nie z tańszymi, to napiszcie to w komentarzu. No i co, trzymajcie się i do następnego odcinka na moim kanale, albo do zobaczenia na streamku.